W pierwszej części rozmawialiśmy o sztucznym człowieku i tu narodziło się bardzo dużo wątpliwości. Kluczowym problemem jest to zasadniczo, w którym momencie zaczyna się życie. Wracamy więc do Księgi Rodzaju. Bóg stworzył człowieka, stwarza go cały czas, stwarza go w tym momencie, gdy komórka jajowa łączy się z plemnikiem, jak powiedziała pani profesor. Gdzie jest ta różnica między stworzeniem na poziomie chromosomu, a stworzeniem na poziomie połączenia tych dwóch komórek?
Myślę, że nie możemy tu mieszać dwóch porządków, ponieważ porządek biologiczny nauk eksperymentalnych i porządek metafizyczny, filozoficzny, teologiczny to dwie różne rzeczy.
Mhm.
Trudno będzie wymagać od biologa, wybitnego biologa, jakim jest pani profesor, by odpowiadała na pytania metafizyczne. Ale można powiedzieć z punktu widzenia biologicznego.
Biologicznego, właśnie z punktu widzenia biologicznego, w którym się w momencie zaczyna to życie, bo potem zapytam o metafizykę księdza.
Bo to przecież profesor Hartman powiedział, że właśnie tutaj jest dowód na istnienie Boga. Naukowiec, więc jednak występuje w kwestiach metafizycznych.
W tym jednym detalu.
Wydaje mi się, że zagadnienie dowodów na istnienie Boga było bardzo intensywnie wałkowane w filozofii i chyba nie jest zbyt modne w dzisiejszych czasach, tak mi się w każdym razie wydaje. Ale mi się wydaje, że nawet pytanie, kiedy powstaje życie, bardziej, bo w pewnym sensie i plemnik, i komórka jajowa też są żywe. Definicja życia taka biologiczna, wszystko jest tak naprawdę żywe. Jeżeli my życie definiujemy nie momentem, tylko pewnymi parametrami, które coś spełnia. Oddycha, dzieli się i tak, pewnymi cechami.
Pewnymi cechami, prawda, przemiana metaboliczna, poruszanie się, oddychanie.
Tak. Dokładnie tak. Znaczy nie, dziedziczenie to troszeczkę bardziej złożone, bo komórki wielokomórkowego organizmu są żywe, ale pewnych cech nie mają, które ma organizm.
Ale dwie komórki połączone, męska i żeńska, no nie oddychają i nie mają funkcji.
Jak najbardziej oddychają.
Oddychają,
Żyją. Bo właśnie, bo co jest istotne w
Oddychają i żyją.
poruszają się, żyją.
naszej rozmowie, nie mówimy w ogóle o stworzeniach, tylko mówimy o tym niezwykłym stworzeniu, czyli o człowieku. Czyli nie da się inaczej rozstrzygnąć, jak tylko to, że w momencie połączenia tych dwóch komórek, komórki żeńskiej i męskiej, rodzi się człowiek.
Tak, ale to już nie jest biologiczne.
To już nie jest to.
To już jest, wchodzimy w etyczne rzeczy.
Tak.
Naprawdę.
Tak, ponieważ z biologicznego punktu widzenia można najwyżej co powiedzieć, że w momencie, kiedy łączy się komórka jajowa z plemnikiem i kiedy chromosomy, materiał genetyczny komórki jajowej i plemnika się razem zlewają i kiedy jest wtedy 43 chromosomy, 46, tak, bo jest 23 plus 23 to
Cześć.
Proszę, jak nauka może teologii pomóc?
jest 43. Nie, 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 to tak nie jest, proszę pana. Ale może pan rzeczywiście. To wtedy zaczyna się od razu podział. Jeżeli się zaczyna podział, to możemy powiedzieć, że w tych 46 chromosomach są plany konstrukcyjne już zgromadzone przyszłego dorosłego organizmu rozwijającego się.
Mhm.
W tym znaczeniu pytanie o to, kiedy zaczyna się człowiek, ponieważ z teologicznego punktu widzenia czy metafizycznego, to jest problem duszy. Duszy i materii.
Czy może istnieć sztuczna dusza?
No nie, no to jest, powiedzmy sobie, to już jest bardziej science fiction termin, ale Kiedy powstaje dusza? Dusza jest tym elementem, tym czynnikiem, no, który zaczyna decydować o tym, że jest to konkretne rozwijające się indywiduum. Ale możemy powiedzieć tak, że nie mamy eksperymentalnie żadnych instrumentów czy aparatury, która nam powie, że to w tym konkretnym momencie pojawi się dusza.
No
Nie, to
Prawda?
więc trzeba jakiś moment założyć.
A w związku z tym możemy założyć, że tak powiem, na zasadzie konsekwencji, że z tej zapłodnionej komórki jajowej ludzkiej, czyli z plemnika i komórki jajowej, nie powstanie kukurydza, nie powstanie zwierzę, tylko powstanie człowiek. Jeżeli się zaczyna rozwijać, więc już z tego momentu, że tam są te plany konstrukcyjne, że z tego będzie człowiek, to sama już rozwijająca się komórka stanowi przedmiot ochrony i założenie, że od momentu poczęcia mamy do czynienia z człowiekiem.
Pani profesor wpadła w słowo przed chwilą księdzu, mówiąc o tych chromosomach. Czy też istnieje takie ucho, które mają naukowcy na teologów czy filozofów mówiących o problemach nauki?
Bo ja mam właśnie...
Czy oni się zastanawiają w ogóle nad tym naukowcy?
nie jako naukowcy, jako ludzie, jako chrześcijanie, tak, ale nie jako naukowcy.
Nie.
To wydaje mi się, że to, co ksiądz powiedział, właśnie jest czymś, co zresztą kiedyś usłyszałam od pewnego bardzo mądrego księdza, że są dwa jak gdyby wątki. Jest opis świata taki bardzo materialistyczny i jest opis świata
Ale
Bo to jest
związany,
tak naprawdę...
właśnie, ten problem jest o tyle realny, że on się pojawia w momencie, gdy zastanawiamy się nad eksperymentami, prawda?
Ale proszę Państwa, ale proszę nie wymagać teraz od biologa, od genetyka, żeby zajmował się problemami metafizycznymi, teologicznymi, ponieważ nie wchodzi, wtedy wchodzi na nie swoje kompetencje.
Tak, ale jak mawiał Jan Paweł II w encyklice Fides et Ratio, duch ludzki unosi się na dwóch skrzydłach, na wierze i na rozumie. One są jak gdyby autonomiczne, ale wzajemnie się wspomagają.
Ale co to znaczy, że jest autonomia? Dobrze, autonomiczne. To jest inna
I właśnie,
to się wzajemnie wspomagamy.
kwestia, jest wspomagamy się, tak jest pani profesor i ja.
dokładnie, właśnie i pytanie jest właśnie na ile ci, bo w pierwszej części naszej dyskusji pojawił się ten problem tego, że te manipulacje, próby stworzenia sztucznego człowieka mogą być czymś niebezpiecznym. I dla mnie pozostaje kwestią, jakich argumentów powinno się używać w stosunku do naukowców, którzy, tak jak pani profesor powiedziała, myślą jak naukowcy, czyli zasadniczo mają proste, znaczy proste, dosyć skomplikowane i ambitne, ale jednak zadanie biologiczne skonstruowania, nie wiem, pełnego genomu człowieka.
Tak, ale jak powiedziałam, to jest nie do zrozumienia zupełnie. Także zastanawianie się nad tym nie ma sensu. Jest sens zastanawianie się nad tym, czy i w jaki sposób można pozyskiwać komórki macierzyste, bo tutaj i tu wchodzimy w sferę, która jest jak gdyby ani nieetyczna, ani niebiologiczna, tylko wchodzimy w sferę prawną.
Mhm.
W wielu krajach po prostu nie wolno.
Nie wolno.
Kropka.
Posłuchajcie Państwo, jak nasze społeczeństwo zastanawia się nad badaniami genetycznymi.
Na człowieku na pewno nie eksperymentować, natomiast ogólnie takie eksperymenty w laboratorium to czemu nie?
Niech próbują. Niech próbują.
Ja wiem, nie mają co robić, to coś, za coś pieniądze biorą. A co z tego wyjdzie, to pewnie szereg innych chorób wykryją tylko.
Dla mnie klonowanie narządów nie ma żadnego problemu. Dopóki nie zaczną próbować sklonować człowieka.
Natura nas stworzyła w taki sposób, że myślę, że nie powinniśmy tutaj manipulować w tych sprawach, jeśli chodzi o genetykę.
Myślę, że jest bardzo duże zagrożenie tak naprawdę, dlatego że możemy sami siebie unicestwić, bo możemy dojść do momentu, kiedy przekroczymy jakąś tam granicę i stworzymy nadludzi, <laughs> takie dziwne określenie.
Wydaje mi się, że znajdą się naukowcy tacy porządni, którzy wykorzystują tą wiedzę do tego, żeby pomóc ludzkości, ale znajdą też się tacy, którzy będą nadużywać, prawda, tych dobytków naukowych, aby stworzyć rzeczy, które będą niebezpieczne.
Czy nie, ważne jak to będzie zastosowane, co z tym naukowcy zrobią. Bo z rozbiciem atomu też można było zrobić albo coś bardzo wielkiego, albo bombę.
Trudno, żeby w takim przypadku wszyscy się zgadzali, no więc nasza sonda pokazuje też różnorodność poglądów, ale wydaje mi się, że da się z niej wyczytać pewną ostrożność, to znaczy ostrożność, którą my też podzielamy tutaj w studio, że owszem, badania powinny być przeprowadzone nadal, powinny być prowadzone eksperymenty, dlatego że one po prostu pomagają. A przyjmując więc apel pani profesor, by nie rozmawiać o tym, co nie jest sensowne, chciałbym porozmawiać o tych komórkach macierzystych, które tutaj przez chwilę się pojawiły. Na co nam pozwalają komórki macierzyste? Wiemy, że można jak gdyby te komórki modyfikować, czy one mogą stawać się organami, czy one są wszczepiane jako komórki. Co